Dobra. Hej, cześć, witajcie z tej strony Koxman. Chciałem was witać w kolejnym odcinku na tym kanale z Minecraft 2D. Tak specjalnie ta wstawka była specjalna, chociaż nie wiem, po co wam to mówię, jak to już było oczywiste, ale dobra, nie wnikajcie. Znowu powracamy do Minecraft 2D, nie pamiętam, kiedy był ostatni odcinek. <clears throat> Znowu mnie chrypa standardowo bierze przy odcinku, sorki za to. No i tak, moi drodzy, Minecraft 2D. Było Minecraft Dungeons, Minecraft Survival, ale zapomniałem o Minecraft 2D. A co propos mapek, będą kiedyś jeszcze, nie pamiętam kiedy, ale będą. Więc moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, 6 łapencji w górę, kolejny odcinek będzie za 2 dni z Minecraft Dungeons. Jeżeli zostawicie 6 łapencji w górę. Chciałbym jeszcze, żebyście napisali, możecie napisać też komentarze, co myślicie o tych filmach, czy jakieś zmiany, żeby dodać, jakie na przykład gry jeszcze nagrywać, bo ja nie będę samego Minecrafta nagrywał, bo tak ładnie mówiąc przestarzał się. Więc moi drodzy, zostawcie też subika, bo naprawdę to bardzo motywuje. Kliknijcie dzwoneczka i to jak chcecie. Będziecie wtedy dostawać powiadomienia i będziecie na bieżąco. No cóż, koniec tych ogłoszeń parafialnych, zacznijmy odcinek. I tak, moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie robić tego Tentegesa. Dzisiaj sobie będziemy robić crafting. I tak, bo w ostatnim odcinku coś mi program wywalało i musiałem to zmienić. Tak, dużo mam tych craftingów i piecy. Tak po prostu sobie wymyśliłem. Nie wnikajcie w ja. No to sobie tutaj to zrobimy. Pyk. Książka. Nie! Dobra, książkę potrzebuję. Teraz dopiero się ogarnąłem, chociaż w sumie ten, tutaj mogę mieć książkę. Chociaż w sumie sam nie wiem. Tak, u góry tam mamy magazyn. No i tak. Oh, fucking. Halo? Tak, wiem, mam trochę głośną myszkę, ale nie wnikajcie. Chociaż niedawno sobie nową kupiłem. Moi drodzy, wiecie co? Możemy zrobić coś takiego, bo nie wiem, czy ja wam to mówiłem w ostatnim odcinku, czy nie. Chyba mówiłem, ale jeszcze przypomnę. Na 100 subów, chociaż ja dopiero mam 20, to jeszcze 80, ale wbijajcie je, proszę was, bo tam chyba ileś tam procent nie subskrybuje mój kanał, więc te procenty weźcie mi subskrybujcie, pewnie mi się tutaj nad głową pokazuje, o tutaj dokładnie, tutaj, ten, tego, tutaj, to, o to. I moi drodzy, chodzi mi o to, że na 100 subów pokazuję twarz na tym kanale. Co z tego, że widzieliście, że macie, tutaj pewnie będziecie mieli link do tego, do mapki, do mapki.
Do mojego drugiego kanału, gdzie możecie zobaczyć moją twarz, ale chodzi mi na tym kanale, bo chcę pokazać tą twarz i naprawdę specjalnie do tego kupiłem kamerkę, ale chcę mieć jakikolwiek próg, choćby 100 subów, bo nie wiem, odwalam dzisiaj, przepraszam. Chociaż w sumie nie wiem, za co mam przepraszać. Dobra, tutaj inne i standardowo nie ma tego. Dobra, więc idziemy dalej. I jakby my tutaj możemy zrobić... Jak my to możemy zrobić? Czy mamy trzcinę cukrową? Jak nie, to po prostu jakoś sobie to zrobię po swojemu. Tak. Nic, nic, nic. Nic. Trzcinę potrzebuję. Która nie wiem gdzie jest. I chyba zaczynam pomału umierać z głodu, ale dobra. Idziemy sobie tutaj. Idziemy i teraz tak. Na pewno potrzebuję trzcinę cukrową na papier. A standardowo tutaj nie ma, może wyżej. Też nie ma. Więc dlatego ja idę w podróż do... po trzcinę cukrową i to zdobędę aż pierdyliard trzciny cukrowej i widzimy się jak wrócę. Więc widzimy się za chwilę. Dobrze, moi drodzy, ja już wróciłem z wyprawy. Tak, mam dużo sugarcane'a i... Lecher? Dobra, nieważne. I tak, moi drodzy, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrywał Fortnite'a, to weźcie mi napiszcie w komentarzach. Jak się robiło papier? Na pewno wiem, że książkę chyba... Jak się robiło papier? O shit, chwila. O jać. Jak się robiło papier? Bo ja nie wiem. Dobra. Poszukam. Widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, już jestem z powrotem. Już wiem, jak to zrobić. To nie tak. Ło, tylko tak. Ja zgadłem. Cały ten sugarcane mogę tutaj dać. I teraz tak, papier tak i tak. Dobra. To ja muszę sobie zaszaleć. 18 książek. I oczywiście, że nam nie starczy na tego czegoś. Dlaczego ja tutaj idę? Dobra, nieważne. Na pewno będziemy potrzebowali Mr. Ross... Nie, telefon mi się coś włączył. Dobra. Weźmiemy na pewno Enchanting Table. Tak, i on będzie na dole. Yeah. I jego specjalnie tutaj damy.
Ale kop proszę szybciej, dziękuję. Zobaczę, czy mi się nagrywa i to wszystko wykopę na solo, ok? Widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. Wszyściusieńko mi się nagrywa. Wszystko. I tak, moi drodzy, tutaj jest bardzo ważna sprawa i taka trochę też... Tak trochę też dupnie, ale jakoś się przeżyje. Jak my postawimy... Ten crafting jest, że tak, crafting. Enchanting table tu możemy postawić, ale jak postawimy książki, bo tego to akurat już nie wiem. Możemy zrobić tak. Bo zawsze tutaj musi być jedna kratka przestrzeni. To jakby to się tutaj wykopało. Nie wiem, czy to... Dobra. Tu wykopiemy, bo to chyba idzie na dwie kratki albo coś tego typu, nie wiem, dobra. Zaczyna już być noc, to ja tutaj jeszcze pomyślę sobie, jak to robić. Wiem, dużo będzie dzisiaj cięć. Coś się tu... Halo. O, dziękuję. Dobra. Dziękuję. Dobra, niech tak będzie. Dobra, moi drodzy, idę się przespać z tym. A nie, żeby nie było nie w prawdziwym życiu. Po prostu tutaj w Minecrafcie. I będzie mi potrzebne dużo tego. I zrobię chyba więcej zrobię więcej biblioteczek i książek, więc ja idę się przespać i widzimy się za chwilę. Dzień dobry, moi drodzy! Tak, ja musiałem tak zastanawiać się, dlaczego mam tyle sugarcane'a i przespałem się tylko nie. Bo byłem już na wyprawie i musiałem wrócić do domku i się przespałem i wtedy, więc nie używałem game mode'a. Spokojnie, spokojnie. Dobra, moi drodzy, zrobimy dzisiaj tak. Zrobimy sobie normalnie to, o tam, to tutaj. Pokazuję wam myszką tutaj. Zrobimy sobie ten craft, ten enchanting. Powbijam sobie troszeczkę levela i wtedy normalnie jakoś to się przeżyje. Dobra. Tak zrobimy. Tak z... Co jest? Nie słuchasz mnie. To. Tak zrobimy. I tak zrobimy. To na pewno wiem. Why? Zostałem strollowany przez samego siebie i kawałek drewna. Brawo, dobra. Nieważne. <clears throat> I moi drodzy, przespałem się z tą opcją i już zaraz wam powiem co i jak. Na pewno sugarcane musimy tutaj wziąć. Musimy kiedyś zrobić nawet z tego farmę. Z tych dwóch musimy zrobić. Zrobimy teraz tak. Pomogę jeszcze tym pomogę. Dziękuję. O, tak będzie po 33.
36 książek, jakoś się przeżyje. 12. No, prawie na styk. 17 bookshelfów. Ach, no chyba nawet tyle mi starczy. Dobra. Nie wiem nawet po co aż tyle robię. Na pewno nie wiem, czy tutaj się załapie, więc tu na razie zostawiamy. Chociaż nie, na razie tutaj weźmiemy i tu wstawimy. Boże święty, ale traf Koxman. Tak zrobimy. To zaraz będzie tutaj pochłaniało tą swoją moc. Czy jak to się tam nazywa, nie wiem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję i dziękuję. Czy to będzie pochłaniało tutaj tą swoją moc, czy nie? Widać, czy nie. A gdybym dał tutaj... O nie, żem zrąbał, teraz zostają same książeczki. Ech, dobra. Czy to w ogóle dostaje jakikolwiek... Mam za to level jakikolwiek. 8. level, a tutaj nic nie pisze nawet. No to spróbujmy z tym kilofem, dam na 13. Efficiency 2, niech będzie. Nie wiem, to będzie tak brzydko wyglądać. Kit z tym, przynajmniej mamy efficiency. Z tym nie wiem, co zrobimy. Po prostu zrobimy tak. Wiem, że to brzydko wygląda, ale nie wnikajcie. Jeszcze tu, tu i tu. Nie wiem po co tak, żeby to brzydko wyglądało, tak specjalnie to zrobię. Dokładnie. Normalnie biblioteczka debilizmu. Brawo ja. Dobra. Robimy teraz tak. Te dwie bookshelfy. A, dobra, mogłem dać to tym. Od Netheru, ale mi się nie chce. Robimy teraz tak, moi drodzy. We need... No. Bariera głupia. No. Dobra. Zaraz lepiej. Chociaż powiem wam, nie wiem dlaczego, jak jestem na tej kamerze pierwszoosobowej, a na, to tak mi się trochę zacina, a na tej jest cały czas płynie. Zobaczcie sobie. Teraz ile mam? 80 F... No około jakieś 70 FPS-ów, tak plus minus. No i ogólnie płynnie mi to chodzi. Jak tutaj mam, to mam po 40. Nie wiem czemu, powiedzcie mi, może dlatego, że mam modyfikację pomocy. Nie wiem, odwala mi dzisiaj, sorki. Dobra, nieważne. Tak, to jest to. F3. I teraz tak, moi drodzy.
Bierzemy sobie diaks. Mieczysław. Dobra, tu jest kilof. Tutaj bloki. Wolę sprawdzić w każdym. Nie wiem, tak po prostu. Żarło. Dobra. Mamy 8 diaksów, czyli na pewno wiem, że będziemy mieli już mieczyk. Co mnie tak barierujesz? Barierujesz jest takie słowo w ogóle? Dobra, nieważne. Teraz tak. Pierwszy lepszy crafting. Mieczyk. Fajnie byłoby, gdyby to był na przykład fire aspect. Bardzo by mi się przydało, bo bym mógł jarać. Wszystko jarać. I każdego, i siebie, i innych. Dobra. 11 nie mogę. Chociaż bardzo bym chciał i też tak chyba też tak zrobię. Już myślałem, że mi zarąbali miecz. Już myślałem. No i jeszcze na pewno na zbrojkę będę potrzebował. No i tak, na początku co będziemy potrzebowali? Na pewno musimy wyekspić, więc dlatego ja stąd sobie idę i wrócę z jakimś, nie wiem, dużym expa. Na pewno wiem, że dużo wykorzystam tego mieczyka i pewnie go już nie będzie, więc pożegnaj się, mieczyku, z widzami. Dobra, idę na wyprawę, widzimy się później. Ach, no dobrze, moi drodzy, już jestem z powrotem. 37 level jest, jest. No, straciłem kilof i trochę zużyłem mojego, chociaż to jest prawie nic, bo to chyba tam zrobiłem nim 2, 3, 4 ataki. Dobra, nieważne. Na pewno wiem, że teraz musicie zostawić łapkę w górę. Kurde, za bardzo ładnie żebram, ale i tak cieszę się z tego. <laughs> Dobra, idziemy i teraz tak. Bierzemy to coś, bierzemy mieczyk. Biorę na 12. Smite może być, może być. Ej, ale pytanie, dlaczego to mi aż tyle zeżarło tego level? Przecież... Albo to starsza wersja. To wezmę sobie czwórkę. <laughs> Protection 1. Znowu dwójkę. Protection 1. Sam Protection 1 nam starczy. Protection 1. I tak dobre to. I Protection 1. Więc moi drodzy, patrzajcie. Patrzajcie, jaki koksu tutaj jest. Patrzajcie, cały w diak zbroi. Yeah, jest gitowa, ekstra i fajnie. Przynajmniej będziemy mogli jakokolwiek żyć. Na pewno teraz musimy wziąć jeszcze diaks siekierkę. Dokładnie, brawo ja. Tak, diaks siekierkę. Za bardzo wykorzystuję chyba te diaksy. Tak nie wiem czemu, ale mam takie uczucie jakby za bardzo, ale dostało się je, zebrało się je, trzeba z nich korzystać i się cieszyć.
A tu wezmę... A, na 9. Sharpness 2, dobra. Czyli wiem, że siekierka jest lepsza od tego miecza. No dobra, nieważne. Ale mogłem, kurde, mogłem wziąć efficiency. 8,5, 7, dobra. Nieważne. Moi drodzy, nie, to jeszcze nie jest koniec odcinka. W dzisiejszym odcinku stanie się bardzo fajna rzecz. A mianowicie nie wiem jak. A mianowicie pójdziemy sobie na wyprawę, szukając jakichś struktur albo coś tego, no, tego typu i właśnie dlatego chciałem się ulepszyć. I jak z jakiejś, nie wiem, jakiejś 15-20 minuty dzisiaj będziemy kończyć, bo nie chcę też za długo, więc wtedy to będziemy kończyć. Więc moi drodzy, robimy tak. Ja idę się przespać. Oczywiście w grze, spokojnie, spokojnie, oczywiście w grze. Weźmiemy sobie tyle kobla. Jakie żarło. Dużo żarła. Ale standardowo ja go nie mam, bo jakby nie inaczej, brawo ja. I dlatego wiecie co? Ja robię szybkie cięcie. Idę się przespać. Szykuję to tak już tak po swojemu i widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. I tak, moi drodzy, muszę sobie zapisać kordy domku, bo jakby nie inaczej. Więc ja sobie szybko zapisuję minus 2354, bo tych to tak dla wszystkich. No. Dobra, nie będę wam tego pokazywał. Tych po przecinku nie trzeba zapisywać. 71,71,1. Dobra, gites. Więc na kartce mam. Teraz tak, idziemy sobie dalej. Zjemy sobie stejka, bo jakby nie inaczej, trochę się nad tym namęczyłem. I tak, moi drodzy, na wyprawę idziemy w tą stronę. Nie wiem czemu w tą, ale tak po prostu, bo tak chcę i tak lubię. Więc teraz, moi drodzy, idziemy sobie tędy. W następnym odcinku Minecraft 2D... O, siema owca. Cieszę się, że cię akurat nie zabiłem. Tak, jestem zły, wiem o tym. Nie musicie mi o tym pisać w komentarzach. Chodzi mi o to, że moi drodzy, że w następnym odcinku będziemy szukali albo wioski, albo twierdzy. No chyba, że tutaj znajdziemy twierdzę, to wtedy będzie fajnie. No ale teraz tak, po prostu sobie idziemy. Dobra, nie będę dawał większego foła, po prostu. Więc moi drodzy, zrobimy coś takiego. Ja mogę normalnie sobie biec i standardowo, pierwsza przeszkoda, oczywiście standardowo. Ja muszę zacząć się kopać w górę, a tutaj oczywiście musi być dirt, a ja nie zrobiłem łopaty. Brawo ja. Zostawcie łapkę w górę, proszę.
Dziękuję. Teraz tak, moi drodzy, idziemy sobie tędy, pyk. No. Dobra, idziemy sobie dalej. Ja nie chcę tego derta. Dirt jest... Nie będę mówił dla kogo. Pyk, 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 pyk. Dobra. Co to by... Dobra, myślałem, że ja mam powolne spadanie. Dobra. Dobra, nieważne. Jakoś się przyjdzie. Ale małe drzewko, kurde, jakie fajne! Aż się sobie ominę, nawet ziemią sobie ominę, po prostu takie fajne jest. Nie będę go ściął, jakie fajne drzewko małe. XD. Dobra, fajne drzewko, zostań sobie jeszcze. Nie będę ci ścinał kolejne małe drzewko. Co to jest z tymi małymi drzewkami? Tutaj akurat muszę przejść, sorki. Teraz sobie tak przechodzimy. I pustynia, moi drodzy, mamy dużo piachu, którego i tak nie potrzebuję. A czy to jest ocean? Nie. Są squidy, jest to. No mogę przepłynąć przez chwileczkę. Nie wiem, jak to będzie. Przepłynę po prostu. I tutaj już chyba nie wiem czemu mam uczucie, jakby tutaj miała być jakby wioska. Nie wiem czemu, ale tak po prostu. Mam takie uczucie, jakby miała to być wioska. Szkoda, że to nie jest ta wyższa wersja, bo byłoby fajnie, bo by się szybciej pływało. Chociaż, moi drodzy, ja nie wiem, czy będę nagrywał w 1.15.2, bo nie wiem, jak będzie film w FPS-ach. Bo w tych, no to normalnie płynnie chodzi. No nie wiem, jak innych. Sorry za helikopter, czy tam za samolot, sorki. Sorki i sorki za... Dobra, za dużo przepraszam, nie wnikajcie. Muszę po prostu się zmienić. Dobra, idziemy sobie dalej. Mamy żelazo, które nawet nam nie jest potrzebne, które omijamy sobie bokiem, ale tu potrzebuję. Idziemy. No ale halo, pomocy, no. Ja właśnie dlatego dobrze, że wziąłem kobla. I wiecie co, czas od czasu będę musiał sobie, wiecie co zrobić? Będę musiał sobie... Będę tutaj robił takie słupki, będę wiedział przynajmniej, że to byłem ja, że tutaj byłem. A nie, że jakiś Herobrine, który nawet nie istnieje. Dobrze, żartuję sobie. Bekę sobie z was cisnę. Zły jestem, wiem. Dobra. Idziemy sobie na speeda. Nie wiem, która już jest ta godzina. Jaki jest czas. Ale i tak zaraz będziemy musieli kończyć, bo i tak mi się śpieszy. Nie powiem wam, nie będę wam mówił do czego życie prywatne.
No i dobra. Idziemy. Nie wiem, dlaczego mam uczucie, jak tak sobie tak idę na tym, jakby to były 3 bloki, a nie 2. Ale to po prostu normalnie 2. Dobra. Na razie nic nie znaleźliśmy. I prawdopodobnie jeżeli tu nic nie znajdziemy, po prostu po prostu w następnym odcinku pójdziemy sobie w drugą stronę, tam dalej, w tamtą stronę, o w tą. A w ogóle zapomniałem zrobić animacji, żeby kliknąć subika, więc zmniejszam sobie foła. Tutaj na moim łbie teraz pojawi się przycisk subskrybuj, więc subskrybuj się, nie Dobra. Kliknijcie subskrypcję, bo to naprawdę jest bardzo ważne dla mnie i będę wam bardzo za to wdzięczny, bo to jest naprawdę bardzo dla mnie ważne, więc bardzo bym prosił. Dziękuję. Dobra. Dobra, idziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że znajdziemy jakąkolwiek strukturę, choćby nawet, nie wiem, piramidę, chociaż tutaj nie może być piramidy raczej. Albo choćby wioska, byłoby fajnie, mielibyśmy kolegów. I wiecie co? Ja chyba sobie zrobię timelapsa, ale to takiego full mega timelapsa, aż do momentu, kiedy znajdę coś, więc widzimy się po timelapsie. No i dobrze, moi drodzy. Oto gwóźdź programu. Skała! Yeah! Mam skałę. Ale normalnie... Dobra, nieważne. Głupieję trochę, sorki. I teraz tak, po prostu sobie teraz idziemy na górkę. Tutaj sobie przejdziemy. Tak akurat idealnie do tej skały, że nie będziemy musieli tam kłaść bloków. Dobra, ale powiem wam, że na Efficiency 2 nawet szybko to idzie. Ja chyba u nas w bazie chodzi mi w Minecraft Survival. To jest ten najbardziej główna seria. Cicho tam! To nie do was, tylko tam do tego krzesła, co tam jakoś skrzypiało. Dobra. I widzę, że już zaczyna być troszeczkę noc, więc jest bardzo krucho. Dlaczego ja w ogóle nie wziąłem tego? Dlaczego ja nie wziąłem łopaty? Nie wiem, nieważne. Idziemy sobie dalej, ale biegnij! Koxman, biegnij szybciej! Dziękuję. Dobra, no to idziemy dalej. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. No i ja znowu robię timelapse i widzimy się po timelapsie.
No i dobrze, moi drodzy, mamy pierwszą, najlepszą atrakcję, czyli szkieleta. No, jak ty strzela? A, smite, dobra, to jest ostrze, to dlatego to tak mocne. Dobra, bo tak się wystraszyłem, dlaczego to aż takie mocne. No i była nasza pierwsza... Dobra, taka pierwsza jakby akcja, która zdarzyła się przez cały odcinek nie liczącego enchantingu. I moi drodzy, wiecie co? Boże święty, co wy macie ze mną, szkielety? Co ja wam takiego zrobiłem? Chociaż w sumie tak, na Minecraft Survival zabiłem wam 400 braci. To powinien być Minecraft pechowy dzień. 400 strzał w dupę. Dobra. Więc moi drodzy, wejdziemy sobie na tą górkę tutaj i zakończymy odcinek. I albo wrócę sam sobie do domku, chociaż w to wątpię, i albo po prostu nie wiem. I nasz pierwszy przyjaciel, no. Cieszcie się, że ja nie klnę. Cieszcie się, że ja nie klnę. Bo bym tak musiał zacenzurować, ale dobrze, że ja nie klnę i się cieszcie z tego. No, cieszcie się. Bo to, co niektórzy u mnie w szkole robią... Szkielet tam kolejny. I wiecie, co ja chyba zrobię? Chciałem wejść na tą górę i wejdziemy, bo jakby nie inaczej, bo jaki byle tam szkielet mi nic nie zrobi. Dlaczego ty jesteś taki agresywny? Co ci jest? Dobrze, moi drodzy, jestem w 400 strzałach, ale i tak, wejdziemy sobie tutaj. Jeżeli mi jakikolwiek szkielet zdejmie, to się zdenerwuję. Więc moi drodzy, to jest koniec odcinka. Więc moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to kliknijcie subika, kliknijcie dzwoneczka, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, w co mogę jeszcze grać, w jakie gry. Nie wiem. No, w jakieś gry, nie wiem, Fortnite, Brawl Stars albo tego typu, chociaż Brawl Stars to tak pół na pół, nie wiem. Bo odechciało mi się w to grać, bo to już jest trochę, trochę przestarzałe. Więc moi drodzy, dobrze. Więc ja się z wami żegnam. No i do usłyszenia. No i narka. Cześć!